Cześć wszystkim, witam dzisiaj wszystkich na kanale Jessica T V. Dzisiaj e, mam dla was takie króciutkie info, bo, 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 bo nagrywałam e, miesiąc temu vloga, chyba miesiąc temu. Dzisiaj mamy trzydziesty pierwszy. I jeszcze wam szybko powiem, że jutro jest pierwszy sierpień i za trzy dni wyjeżdżam nad morze, jak będzie jutro. I jutro będą ulubieńcy, więc jest super. I tak, y, przechodźmy do tego, co wam miałam powiedzieć. Y, I nagrywałam vloga, bo szłam do kina, na co to nie powiem i z kim to też nie powiem. Ale on trwa tylko dwie minuty. No ale powiedziałam, no dobra, wystawię go, ale błagam, nie hejtujcie go, bo naprawdę starałam się nad nim tyle, że naprawdę pier- nad pierwszym takim filmikiem się tak długo starałam, więc mam nadzieję, że on wam się spodoba, bo jest bardzo... Mucha mi tu lata. Bo jest bardzo fajny i nie wiem, co mam jeszcze mówić. Poczekajcie, się napiję, bo mi jest strasznie ciepło. Mogę gadać dalej. <laughs> Nie chcę przedłużać już tego krótkiego info. Po prostu będzie vlog i się nie przeraźcie, że trwa tylko dwie minuty. I może będzie intro do mojego kanału, czyli wiecie, na początku. Oj, dziękuję. Przepraszam. Przepraszam i dziękuję. E, może będzie intro do mojego filmiku, ale nie do tego, tylko do następnego. Czyli wiecie, nie, że już zrobię sobie intro takie, że wiecie, na przykład jak ma mm, e, Agnieszka Grzelak vlog do, vlog do Ja Pana Zjadam, to na przykład pokaże się Jessica T V i moje zdjęcie i jakaś muzyczka. Dobra. <laughs> No i to chciałam wam jeszcze powiedzieć, także takie dwie niespodzianki. I mam nadzieję, że docenicie ten filmik, ten vlog, który nagrywałam. E, Komentarz, subskrypcja, łapeczki, nie łapeczki, tylko łapeczki w górę. I nie chcę już przedłużać, więc oglądajcie sobie vloga. Bardzo, bardzo miło go pozdrawiam. I pa pa. Cześć wszystkim, właśnie dzisiaj nagrywam pierwszego vloga bez Zuzi i dzisiaj będę szła do kina. Na co to nie powiem, jak, jak będę w kinie, to się odezwę. Dobra, ja już jestem w Starym Browarze, bo idziemy do Starego Browaru. Jest już ze mną Maja.
Cześć!
Tak, to jest Maja. Jeszcze raz się przywitam.
Cześć!
Idziemy na Tini, na Violettę, tak, idziemy i odezwę się, Jak em, będziemy już e, tam do góry i już będziemy czekać za filmem, ale jak już, ale wtedy już nie będziemy mogli nagrywać, jak już tam wejdziemy do tej sali, nie? Tak, także zatrzymujemy filmik i się odezwiemy zaraz. Dobra, my już jesteśmy. E, kupujemy teraz bilety i popcorn, a powiemy zaraz jaki.
I popcorn.
Już kupiłyśmy bilety, mamy i zaraz się odezwiemy, bo teraz czekamy, aż się zacznie i idziemy, no i będziemy siedzieć. My teraz kupiłyśmy popcorn i jest średni, ale jest wielki, nie zjemy go, nie przyjemy, patrzcie jaki wielki. I jest karmelowy. I przepraszamy za taką jakość, bo nagrywam na telefonie. I dzisiaj po filmie będę e, dawać swoje e, moje e, konta społecznościowe. Dlatego odezwiemy się, jak będziemy już szły na salę. My już weszłyśmy na salę. Nikogo nie ma, jesteśmy same. No i e, teraz jeszcze już wybijała siedemnasta, ale jeszcze, jeszcze się reklamy nie zaczęły. Więc czekamy. A dzisiaj po filmie będę e, dawać moje konta społecznościowe. Dlatego trzymajcie się, odezwę się, jak się skończy film. Pa!
Pa!
Dobra, my już wróciłyśmy z Mają. Maja, jak było?
Super, naprawdę.
Super, był wzrusz...
Super wzruszające.
Tak, był wzruszający, naprawdę płakałyśmy. Ale był wow i, i Snapchata podam y, w opisie na dole. Komentujcie, subskrybujcie, łapeczki w górę. No i ym, powiemy, że był super po prostu i wzruszający, bo może ktoś chce iść jeszcze do kina na to, bo nie był i nie chcemy niespodzianki zdradzić, dlatego komentujcie jeszcze raz, subskrybujcie, łapeczki w górę i pa pa!